Jest Dzidzi.
Ona tak czeka na was, że...
Jest Dzidzi. Poczekaj. Ej, poczekaj, bo tak nie wolno dotykać, wiesz? Poczekaj. Poczekaj, mamusia ci pokaże coś.
Tylko nie patrzcie na oczko.
A co się stało?
Nie, mówię do niej, nie patrzcie na oczko.
Zobacz. Czekaj, czekaj, poczekaj, mamusia ci pokaże. Mamusia ci
Zobacz, jaki malutki.
O Boże,
A mojego w kuchni położę, co?
Dobra, dobra.
jest. Jest Dzidzi, poczekaj, poczekaj, mamusia, mamusia ci, mamusia ci.
Zobacz, jaki jest malutki. Jezus, jaki malutki.
Jest Dzidzia mała.
Weź go.
Mówiłem, że za tatuś przywiezie mamę i Dzidzi.
Chodź, skarbuś. Chodź, misia, chodź, skarbusiu, chodź. Dajże ten kocyk.
No właśnie, bo to wiesz, dosyć chłodno jest, ja nie wiem, czy nie trzeba coś przynieść, żeby zagrzać.
Jest Dzidzi. O, tu, tak, tu będzie Dzidzi, tu.
Już, już.
Popatrz. To jest twój braciszek.
Zobacz, jaki jest malutki.
To ja to proszę.
Zobacz, jaki malutki.
A,
Jakie ma włoski ładne.
a czekaj, Zuziu, pamiętaj, że...
Ale nie wchodź. Tak, mój dzidziuś.
Tylko mam lampkę, że oczywiście wszystko ma za dużo. A mi misiaczku, misia, on jest zaczął się za mamusią.
Nie wyczuć.
To dzisiaj czeka na ciebie.
<laughs> Mamusia tam nic Dzidzi.
<laughs> Dokładnie.
Moje skarby, moje.
Co tam mama jak jest Dzidzi?
Zobacz, jak się rusza.
Nie.
Zobacz, jak się rusza. Zobacz, jak rączkę sobie położył na uchu.
Tata przygotuje gondolę.
Widzisz? Też tylko tak delikatnie, tak możesz go do paluszkiem.
Tu zrób z tej strony, nie tyłem.
Tak.
Zrób moja, moja dzidziusiowi.
Popatrz, będzie się budził. Popatrz, będzie się zaraz budził. Fajne, no.
Mama, czy z, od razu z bardaki, znaczy
Nie, bez. Jest Dzizia. Tu ma tak, bo wiesz, bo miał, bo miał ukucie, wiesz? Musimy to mu zaraz ściągnąć. Cichutko, cichutko. Tu miał takie ziezi.
Widzisz, ma Ziasiu, dzidziuś.
Ojej, o.
Ziasiu.
Jazi. O, już nie ma, już nie ma ziazi. Już nie ma ziazi.
Popatrz, jakie ma malutkie paluszki. Popatrz. Zobacz, jakie ma malutkie paluszki.
Fajny taki, fajny mam braciszka masz? Tu miał ziazi, tak. Ty też taka maziówka byłaś, wiesz? O, o, zwierzątka twoje. Popatrz, się będzie budził dzidzia.
O, otworzy oczka. Ale ty mu nie otwieraj.
<laughs> Zrobił prr. Dzidzia zrobiła prr.
To ma po Zuzi. Ma takie plecki malutkie.
Jaka misio mój.
No już prawda.
Obudzi.
Obudził się? No popatrz, będzie się budził. Tylko wiesz, że, wiesz, że trzeba teraz tak delikatnie z dzidzią, tak? Się obchodzić, tak? A wiesz, że dzidzia ma dla ciebie prezent? Braciszek ma dla ciebie prezent. No. Teraz mama da.
Aha, ruszył znowu tego kurczybyka.
Tu, tak. To jest kocyk, tak. Ale wiesz co, Zuzia, trzeba, wiesz co trzeba będzie zrobić? Trzeba będzie braciszkowi na chwilę pożyczyć twój wózek. Po-, pożyczysz wózek, ten niebieski, bo ty jesteś już duża dziewczynka. Dobrze? Pożyczysz?
Obudzi.
Obudził się? Pożyczysz wózek Dzidzi? Tak na chwilkę. To ma paluszki. Widzisz, jakie ma malutkie paluszki? O, poszła kupa.
Mhm.
O, kupę robi.
Kupę robi.
A może ty zrobisz siusiu?
Zrobi siusiu? Tu kupa.
Tam zrobił kupkę.
Tak, kupę tam zrobi.
A my zrobimy siusiu, tak?
Idziesz do...
Chodź, pokażemy mu, jak ty robisz ładnie do nocniczka, dobrze?
Tu, tu, tu babcia przyniesie nocnik.
Babcia przyniesie nocniczek, żeby twój braciszek zobaczył, jak ty pięknie robisz siusiu.
Ale Zuzia, ale, ale delikatnie, dobrze? Delikatnie. Ale to delikatnie.
Bom się posikała.
Tak.